Ścianki lamelowe z Tubefittings to prosty sposób na wydzielenie funkcjonalnych stref w pomieszczeniu. W tym filmie pokażemy, jak przeprowadzić ich montaż krok po kroku. Potrzebne Ci będą podstawowe narzędzia: wiertarka, ołówek, poziomica, młotek, miarka, klej montażowy, kołki rozporowe i wkrętak. Pozostałe elementy otrzymasz w zestawie do zamówionej ścianki. Jeśli masz już wszystko przygotowane, możemy przejść do montażu. W górnej listwie nawierć kilka otworów, które pozwolą przymocować gotową ściankę do sufitu. Następnie połącz wszystkie listwy z użyciem dołączonych kołków drewnianych, śrub i klucza imbusowego. Postaw teraz ściankę w docelowym miejscu i zrób przymiar, sprawdzając poziomicą pion. Przez nawierconą listwę górną zaznacz miejsca na otwory w suficie. W suficie nawierć otwory w zaznaczonych miejscach. Natomiast na podłodze rozprowadź warstwę kleju montażowego. Ostatni krok to przytwierdzenie ścianki. Jej spód przyklej do podłogi, a górną listwę zamocuj do sufitu, korzystając z kołków rozporowych. Teraz jest już wszystko gotowe. Jak widać, ścianki lamelowe z Tubefittings to proste i łatwe w montażu rozwiązanie, aby podzielić pomieszczenie. W naszej ofercie znajdziesz ścianki w różnych kolorach i rozmiarach. Produkujemy je na wymiar Twojego pomieszczenia. Sprawdź pełną kolekcję i zamów na Tubefittings kropka e u.